Cześć Wam wszystkim, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób wyzwalać wykonywanie zdjęć, czy też wykonywanie filmów za pomocą przycisku, który możemy skonfigurować z naszym smartfonem jako Bluetooth shutter. Inaczej mówiąc, ten przycisk możemy skonfigurować w taki sposób, żeby w aplikacji, jaką mamy do zdjęć, do filmów w systemie iOS, w systemie Android, żeby to po prostu współpracowało ze sobą, czyli żebyśmy mogli tutaj zrobić na przykład sobie, o, tak jak widzicie, zdjęcie, a jeżeli chcielibyśmy zrobić film, żeby można było to zmienić po prostu w ustawieniach aplikacji aparatu. Funkcja klawisza głośności, nagraj film i w ten sposób możemy sobie uruchomić nagrywanie filmu. I tak samo zakończyć. Jak to zrobić? Już Wam po kolei pokazuję. Po pierwsze, wyłączmy urządzenie. Przytrzymajmy przez trzy sekundy. OK. Następna sprawa. Wyjdźmy z aparatu. Przejdźmy do ustawień Bluetooth. Jako że ja już to miałem skonfigurowane, to najpierw muszę usunąć urządzenie Bluetooth, właśnie ten przycisk. Czyli tu wchodzę sobie w ustawienia Bluetooth. F Y S P G D dziewięć. Ja usunę teraz powiązanie. Anuluj powiązanie. OK. Bluetooth zostawiamy włączony. I teraz uruchamiamy nasze urządzenie. O, w ten sposób. Uruchamiamy, przytrzymujemy strzałkę do góry naszego joysticka, czyli do góry i przycisk tutaj trybów funkcyjny też. Czyli i przycisk funkcyjny, i do góry przez trzy sekundy. Zobaczcie, do góry oraz przycisk. Raz, dwa, trzy. Ok. Już nasz gimbal jest uruchomiony i w tym momencie oczekuje na połączenie się ze strony smartfona. W naszym smartfonie przechodzimy teraz do skanowania Bluetooth i zobaczcie, wśród urządzeń znalezionych jest tutaj F Y S P G D dziewięć. Wystarczy, że sobie tu klikniemy i w tym momencie już urządzenie zostało dodane, podłączono jako urządzenie, urządzenie wejściowe, jako zewnętrzna klawiatura. Możemy sobie zobaczyć, w jaki sposób to wygląda, urządzenie wejściowe. I jak to ma działać. Spójrzcie, w tym momencie wchodzimy sobie do aplikacji aparatu i ten przycisk już jest skonfigurowany względem ustawień naszego aparatu. Zobaczcie.
Oczywiście dalej możemy korzystać tutaj z joysticka, z trybów, blokady, śledzenia. Wszystko jest w osi pan, czy też dwukrotnie. To będzie razem z naszym ruchem podążać. Tak więc bez problemu korzystamy tak jak dotychczas, ale możemy wykorzystać właśnie przycisk shutter button, tak on się nazywa, z komunikacji Bluetooth. Zobaczcie, zakończmy nagrywanie i wchodzimy sobie w ustawienia. No, dlatego możemy nagrywać z funkcją Ultra H D z wykorzystaniem przycisku i to jest na pewno znacznie wygodniejsze niż klikanie w ekran. Na sam dół funkcja klawisza głośności, czyli tego tutaj w smartfonie, jednego i drugiego, i rób zdjęcia. Przy robieniu zdjęć mamy dwie funkcje. Po pierwsze, robienia zdjęć, zobaczcie. Ale gdy przytrzymamy, robimy zdjęcia seryjne. Zobaczcie. O, może teraz Wam pokażę jeszcze raz. Tak więc jak widzicie, fajna sprawa. Gdybyśmy chcieli oczywiście połączyć się w standardowy sposób, żaden problem. Zobaczcie. Uruchamiamy sobie aplikację FEIYU ON. Wybieramy S P G. O, moment. Połącz. I już możemy z powrotem korzystać z aplikacji. Tak więc jak widzicie, wszystko działa jak ta lala. Dajcie znać, czy korzystacie właśnie z tego shutter button, Bluetooth, czy też nie. Fajna sprawa, myślę, że warto. Ok, wyłączamy. I gotowe. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam, dajcie znać, czy przyda się Wam ten poradnik, czy też nie. Cześć!